Дорогие братья и сестры из Церкви Божией,
Drodzy bracia i siostry z Kościoła Bożego,
мы благодарны Богу, что наша семья,
jesteśmy wdzięczni Bogu, że nasza rodzina,
семья Лаптевых,
rodzina Laptiewych,
Дмитрий и моя супруга Наталья,
tak jak tu siedzę, Dymitry i moja żona Natalia oraz nasza córeczka Ania,
и также наша дочка Аня, мы были здесь у вас
byliśmy tu u was
в течение 7 дней.
w przeciągu 7 dni
И мы надеемся, что то слово, которое было проповедано для вас,
i mamy nadzieję, że to słowo, które było głoszone,
оно принесет много доброго плода в вашей жизни.
przyniesie wspaniały owoc w waszym życiu.
И мы рады, что это слово может изменить вас
Cieszymy się, że to słowo może was zmienić,
и вас вдохновить.
natchnąć.
И я верю, что у вашей церкви есть огромное будущее.
Ja wierzę, że wasz Kościół ma przed sobą wspaniałą, wielką przyszłość.
У вас замечательные пасторы.
Macie cudownych pastorów
И я верю, что они с сердцем Божьим служат вам.
i ja wierzę, że całym swym sercem, mając Boga w sercu, służą wam.
И мы от всего сердца благословляем вас.
Z całego swego serca błogosławimy was.
И хотим вам сказать спасибо.
I chcemy wam powiedzieć, dziękujemy.
Дякуємо!
Дякуємо!